Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć widzowie.
Moi drodzy, dziś chcielibyśmy się skupić na tym, jak obronić się przed złapaniem. Moi drodzy, jest wiele filmów, na których możecie oglądać wiele różnych technik. Jedne według mnie są bardziej skuteczne, inne mniej skuteczne, a jeszcze inne można włożyć między bajki. Także moi drodzy, dziś zaprezentujemy Wam kilka skutecznych technik, no ale też pokażemy techniki, które można wsadzić między bajki, czyli które po prostu nie zadziałają. Jeśli taką technikę będziesz próbował wykorzystać podczas ataku, no to możesz źle skończyć. Także moi drodzy, dziś pokażemy Wam, jak uwolnić się ze złapania. Zapraszam. Ok, moi drodzy, i sytuacja jest tego rodzaju, że jeśli jesteś na ulicy, a ktoś cię już złapał, to znaczy, że już jest późno. Znaczy, że, że już zaspałeś, ponieważ wiesz, jeżeli ktoś pozwolił sobie na to, żeby podejść do ciebie na tą odległość, pozwolił sobie na to, żeby cię złapać, to już tylko krok dzieli cię od tego, żeby ci dał z bani, żeby cię strzelił z drugiej ręki, żeby ci pociągnął z kolana, żeby cię ściągnął na ziemię. No, jedno jest pewne, jeżeli dałeś komuś podejść do siebie, żeby cię już złapał, tak, to już jest, to już jest późno. To już jest późno. Jeżeli widzisz, że ktoś cię łapie, tak, traktuj to tak samo jako uderzenie, czyli nie pozwól się po prostu złapać, traktuj to jako uderzenie i od razu tą rękę y, zabieraj. Nie pozwól na to, abyś został złapany. No ale moi drodzy, fajnie się mówi, nie pozwól na to, nie pozwól na tamto. No na ulicy różnie bywa, ktoś podejdzie i cię, i cię złapie. Moi drodzy, yy, zobaczcie, jeżeli jest złapanie i ono jest rzeczywiście mocne, yy, napastnik może cię przyciągnąć momentalnie do siebie, tak, może cię odepchnąć, może cię uderzyć. Yy, naprawdę ma wiele, ale to wiele możliwości. Moi drodzy, co my powinniśmy zrobić? Jedna pierwsza zasadnicza rzecz, moi drodzy, jeżeli zostałem złapany, nie próbuję się tu pchać, nie próbuję dyskutować, nie próbuję się szarpać. Co robię? Chowam głowę. Zobaczcie, robię krok do tyłu i chowam głowę. Tym samym, moi drodzy, staram się zacząć kontrolować rękę, którą ktoś mnie złapał. Zobaczcie, moi drodzy, zróbmy to, mistrzu. O, właśnie tak. Czyli, moi drodzy, ktoś mnie złapał, hop, Ręka idzie na głowę, może z tej strony mistrzu pokażemy. Tak, ręka idzie na głowę, a ja tym samym, zobaczcie, staram się kontrolować ten chwyt, czyli ten chwyt tu staram się kontrolować. Dlaczego staram się kontrolować chwyt? Żeby nie mógł go zmienić i żebym to już ja rozpoczął kontrolę. Moi drodzy, i pierwsza technika, którą możecie sobie wsadzić między bajki, bo może od takiej zaczniemy, tak? To jest technika z wciągnięciem łokcia do środka i yy, pokazywana pierdyliard razy. Mistrzu, weź się zepnij tak normalnie, przytrzymaj tak, tak. Popatrzcie, jak ja się tu będę z tym łokciem yy, chramolił, to co mistrz zrobi? Jak myślicie? Tak, będzie stał, czekał? Tak. No nie, nie, nie będzie stał i nie będzie czekał. Także, yy, moi drodzy, technika typu ta, no między bajki, to yy, na innym kanale. Moi drodzy, tak, jeszcze gwoli wyjaśnienia, bo ktoś powie jeszcze, tu jest punkt witalny, tak? Mistrzu, zepnij się, zepnij się mocno, trzymaj to z całej siły. Tak, moi drodzy, mimo że mistrz nie jest jakiś atletyczny, to ja sobie tu mogę szarpać. Nie, moi drodzy, to tak nie będzie. To san, to sa ne podari, jakby powiedzieli koledzy ze Słowacji. Moi drodzy, czyli krok do tyłu, spójrzcie, lekki kroczek do tyłu. Po co? Żeby się ustabilizować. Zasłaniam tutaj, popatrzcie, twarz i dociskam ręką, popatrzcie, dociskam ręką ten chwyt. Czyli jak mistrz chwycił, tak, trzymaj śmiało mistrzu, popatrzcie, dociskam. Popatrzcie, co się dzieje z pozycją mistrza Jarosława. Zobaczcie, już ta pozycja jest lekko złamana. I teraz zobaczcie, staram się skrzyżować ręce na twarzy, widać? Pokażemy to mistrzu z drugiej strony. Moi drodzy, ponieważ złapanie będzie silne, <laughs> napastnik będzie was targał, nie złapie was, wiecie, tak i będzie czekał, aż zrobicie sobie jakąś technikę. Popatrzcie, raz, widzicie, tu i dwa, jest odpowiedź. Czyli spójrzcie, od razu musisz, popatrz, zaatakować. Dlaczego musisz zaatakować? Żeby uniemożliwić komuś atak drugą ręką, żeby mu uniemożliwić atak nogą. Czyli wchodzę tu raz, moi drodzy, i jeżeli już wychwiałem napastnika, moi drodzy, kopię, <laughs> kopię sobie tu. Ewentualnie jeśli wyżej chcesz podnieść nogę, to kopiesz tu, chociaż pamiętajcie, tak jak wam zawsze mówię, przy złapaniu staramy się nie podnosić tej nogi wysoko, czyli tak już
A jeszcze gdyby wam się zdarzyło, że nie traficie, w ogóle przejdzie, to już jesteście też w kiepskiej sytuacji.
ta, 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 to już, to już, to już jesteście w...
No, popatrzcie, moi drodzy, czyli zakładam, patrzcie, obniżam też głowę, że jakby chciał z bani założyć, żeby trafił w moją łeb, tak? Niech se rozwali nos, tak? Popatrzcie, i teraz tak, spójrzcie, z tej pozycji tu wychodzę jedną ręką do przodu i teraz spójrzcie, dalej tu trzymam, dalej go kontroluję. Popatrzcie, teraz mistrz Jarosław stoi tak, że nie jestem w stanie go kopnąć nisko, tak? Popatrzcie, więc dlatego przechodzę sobie nogą tą, którą mam wolną, za. Tak. Moi drodzy, tu musicie myśleć. Popatrzcie, nie będziecie widzieć twarzy napastnika, nie będziecie widzieć jego ręki, ponieważ schowasz się tu, widzisz? Tu okiem lekko patrzę, od razu uderzam raz, czyli uderzam po to, żeby ta głowa odeszła, tak? Widać? Widać. I teraz, moi drodzy, popatrzcie, nie widzę, gdzie jest noga, bo mi to zasłania, to jest ulica, więc popatrzcie, co zrobię. Hop! Tak, moi drodzy, pamiętajcie, na pokazie, czy po to, żeby ładnie film wyglądał, to se można, wiecie, zrobić wszystko, tak? Ale to jest ulica, tu nie, tu nie ma jakichś tam zbędnych tych. Czyli, moi drodzy, zobaczcie, schodzę tu, ciasno, tu trzymam tą rękę, gdyby chciał wyrwać, wyrwij, mistrzu. Tak, to już mu nie pozwalam, tak, wyrywaj. Czyli jest złapanie, krok do tyłu, raz, uderzam, dwa, trzy, wchodzę kolanem, moi drodzy, i już mam napastnika ręką, popatrzcie, to też jest ważne, moi drodzy, bo yy, jeżeli tego nie zrobicie, ktoś wam może pójść po nogi, czyli zobaczcie, tam uderzyłem, kopnąłem, on się schylił, ja już tu zadowolony, a tu nogi. Popatrzcie, moi drodzy, jest taka technika, patrzcie, jeżeli jest napastnik pochylony, popatrzcie, trzeba, o, mistrzu, jak, jak odczucia.
Na pewno to było delikatnie, ale
<laughs> Moi drodzy, czyli popatrzcie, jest złapanie, krok do tyłu, uderzenie, kopnięcie raz. I popatrzcie, tu w tym momencie, hop, raz, widzicie, jest przytrzymanie. Zobaczcie, druga ręka kontroluje rękę i teraz trzymam, tak? Mistrzu, teraz coś tam jęknąłeś, to chyba było, mo, było mo...
taka, taka grawitacja, grawitacja.
grawitacja. Zauważcie, moi drodzy, że gdybym to zrobił mocniej, ja nie chcę, hop, raz, dwa, trzy, mocniej gdybym to zrobił, no to mistrz Jarosław yy, stałby się melomanem.
Słuchałby płyt chodnikowych. Tak, moi drodzy, no bliżej by się zapoznał z tymi płytkami. Ale o to chodzi w walce. Czyli, moi drodzy, pamiętajcie, zawsze gdy jest jakieś złapanie, krok do tyłu, ręka tu, ręce na głowę i w tym momencie z tylnej nogi musisz odpowiedzieć, musisz wychwiać tą głowę, czy to ręką otwartą, czy to ramieniem, lepiej ramieniem, ponieważ, moi drodzy, dlaczego lepiej ramieniem, a nie pięścią? No przecież ktoś powie, to daj mu strzała. Zobaczcie, jak stoję. Popatrzcie, jestem odsłonięty, a mistrz Jarosław jak się zasłoni, ta, nie? Ramię ma większą powierzchnię i idzie tu. Także jak nawet jak mistrz Jarosław się odchyli, tak, to fajnie, odsłonił mi i spójrzcie, tu. W tym, ten moment jest też bardzo kluczowy, bo on teraz może zacząć iść po nogi. Chodzi o to właśnie, żeby przystawić do ziemi, tu łapiąc mistrzu. Wstań może, popatrzcie, łapiąc tu. O, widzicie? Tak. Mistrzu, jak?
Tutaj w porządku, ale czuć.
<laughs> Czuć. Także moi drodzy, zobaczcie. Raz.
Wie, wiem, czym to się może skończyć.
Tak, moi drodzy, jeżeli to mocno zrobicie, jest chwilowa ciemność przed oczami, napastnik nic wiele nie widzi. Moi drodzy, na drugą stronę jest, no,
A jeżeli, ale jeżeli zrobicie to bardzo mocno, to już światełko.
no to, no, to może zobaczyć światełko w tunelu, choć jak mówiła jedna kandydat na prezydenta, że nie ma ani światełka, ani tunelu, także nie wiem, co zobaczy. Moi drodzy, na drugą stronę jest to samo. Schodzę, widzicie, zobaczcie, chronię tu swoją głowę, chronię tu, patrzę, czy nie ma jakiegoś narzędzia w drugiej ręce. Raz uderzenie, mocne uderzenie tu. Popatrzcie, dwa, hop, zejście i w tym momencie mam prostszą sytuację, dlatego że obaliłem go na plecy, więc tu po nogi będzie miał ciężko iść, ale mimo wszystko, zobaczcie, starałbym się i tak kontrolować mojego napastnika. Moi drodzy, wiecie już, jak poradzić sobie, czyli jak działać. Zobaczcie, moi drodzy, są też techniki, które działają, ale wymagają naprawdę dużego doświadczenia. Na przykład jedna z takich technik, zobaczcie, złapany jestem, krok do tyłu, wejście tu, łokieć zasłania i zejście. Moi drodzy, ta technika jak najbardziej działa, jest ona skuteczna i jest ona wykorzystywana w jiu-jitsu, ale moi drodzy, wymaga ona naprawdę dobrego wyszkolenia. Musisz tą technikę ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć, żeby ją na ulicy założyć. Dlatego w Systema Combat jest ona wykorzystywana u kogoś, kto ma większe doświadczenie. Ten film i te filmy generalnie powstają w szczególności dla kogoś, kto ma małe doświadczenie w walce. Dlatego też, zobaczcie, najprostsze będzie zejść tu, popatrzcie, czyli tak byś chciał się schować, popatrz, zejść, uderzyć, kopnąć raz, głowa do ziemi od razu, jeżeli trzyma tutaj, tu się nie szarpcie, głowa do ziemi, kolano do głowy, zobaczcie. Moi drodzy, może się też zdarzyć, że ktoś złapie was oburącz, tak? Czyli o, obydwie ręce. No i co wtedy zrobić, moi drodzy? Często zadajecie takie pytania, yy, więc staram się już wyjść naprzeciw, bo czasami opisać yy, słownie jest trudno, a łatwiej jest pokazać. Moi drodzy, robię dokładnie to samo. Chowam się, zobaczcie, chowam się, popatrzcie, widzicie? Schowałem się, tak? Jakby chciał z bani uderzyć? Tak. Jakby chciał kopnąć? Zdąży? Zdąży. Dlaczego? No bo stoję i nic nie robię. <laughs> Także, moi drodzy, zobaczcie. Schodzę raz, dwa, uderzam. Widzicie? Spójrzcie. Czyli uderzenie pewnie znane będzie tym, którzy ćwiczą karate z jednego skata, tak? Jeżeli wiecie, gdzie ta technika występuje, to oczywiście napiszcie. Moi drodzy, w Systema ta technika jest bardzo e, często wykorzystywana. Dlaczego? Dlatego, że napastnik, który schodzi na strony, tak, zobaczcie, jest ciężki do uchwycenia, ale w momencie, kiedy pójdą dwie ręce, możesz mu zaburzyć te jego uniki. Czyli, moi drodzy, jeżeli złapanie obydwoma rękami, schodzę w tył raz, zobaczcie, głowa schowana i uderzenie raz. Nawet widzicie, patrzcie, Miziosaw już schował głowę. Widzicie? Dalej to mu nic nie dało. I teraz popatrzcie, noga idzie znowu, hop, tu, czyli hop, raz, dwa, obciążam go, obciążam go z całej siły i od razu szukam wejścia tu na szyję, żeby kontrolować. Spójrzcie jeszcze raz, czyli popatrzcie, hop, raz uderzyłem, tak, zobaczcie, nawet jeśli trafiłem tylko i wyłącznie w czoło. Teraz, moi drodzy, co? Noga odciążona, ale ja sobie hopnę tu, popatrzcie, raz i znowu mogę albo uderzyć, spójrzcie, uderzyć z całej siły i docisnąć do ziemi, żeby uniemożliwić napastnikowi wejście w nogi. Moi drodzy, technika taka, która, którą gdzieś tam widziałem, ta, o, to już chyba, chyba widać, że nie działa. Ta, sam się zacisnąłem, nie, to już chyba nie muszę tłumaczyć, tak, czasami widzę, czyli próbowanie tu coś zrobić, Nie, moi drodzy, to trzeba szybko działać. Tak jak mówię, samo złapanie, jak już ja złapałem mistrza Jarosława, to już jest, to już to jest późno, bo go kontroluję.
Tak,
Bania, krocze, yy, tak, zobaczcie, rzut.
tak, to, to teraz wy się musicie bronić.
Haratnął o ziemię, kurczę, to ino by tam ten, dlatego zobaczcie, tu od razu mistrz musi zało- tak, założyć ręce, tu, tak, od razu, popatrzcie, czyli od razu ręce i ściągam tu do siebie, w tym momencie od razu wybijam, czyli popatrzcie, ściągnął, ściągnął i, i od razu tak, śmiało, tak jest.
Patrzcie, co się dzieje.
Czyli spójrzcie, chcę mistrza złapać i go starmosić, albo mistrzu, moje zadanie, złapię cię i do ściany będę cię haratał, czyli ja i próbuję go do ściany tam za, za, zapchać, nie? Mistrzu, twoje zadanie, zejść ładnie, ściągnąć do siebie te ręce, tak tu docisnąć, odbić się natychmiast, no i dalej wiadomo co. Uwaga, moi drodzy. Tak, tak jest.
Jak widzicie, zosta- zostałbym na, zostałbym na nosie, dlatego je otwieram.
Jeszcze raz. Tak, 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 zobaczcie, zobaczcie, moi drodzy, tak. Spójrzcie, jeśli ja łapię, hop, tak, dostaję w mordę. I co teraz, mistrzu? Dalej. Co dalej?
Co, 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 co można zrobić po, po tym tak naprawdę? Macie?
Opa, przeprościk.
Przeprościk, tu akurat mistrz Grzegorz zostawił nogę z przodu, więc, więc mi wygodniej było.
Tak, no to, tak, przeprost, ziemia.
Patrzcie.
Tak.
I tu macie możliwości wiele.
Zobaczcie, moi drodzy, no.
Akurat tego jeszcze nie było.
Tego nie było, moi drodzy. Tak.
Ra- raczej nigdy nie będzie tego samego. Ja też staram się nie powtarzać tego, po prostu co mi ciało podpowie. No.
Dokładnie, moi drodzy. Nigdy nie nastąpi taka sama sytuacja na, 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 na ulicy.
Nie zrobię tego, nie zrobię tego w stu procentach tak samo.
Dokładnie, na ulicy nigdy nie ma tej samej sytuacji, więc moi drodzy, jeżeli, jeżeli ja jestem złapany, zobaczcie, raz uderzam, dwa i teraz popatrzcie, i w tym momencie muszę natychmiast coś wymyślić, czyli popatrzcie, przednia noga, tylna noga, nie wiem, co mi wygodniej, popatrzcie, hop, mi akurat wygodniej tu, także spójrzcie, zasada główna, raz, dwa, trzy, cztery, widzicie? A mi nie wychodzi, czyli hop, hop, uderzam raz, stąd staram się od razu kopnąć, sorry, a, zabolało, widzicie? Wykręcam się w bok i, i tyle. Moi drodzy, jak kopnąć, jak kopnąć yy, w goleń, zobaczcie, trzeba unieść nogę, paluszek do góry duży, tak, chyba że masz twarde buciorki.
No to jak masz twarde buciorki, to wtedy się nie przejmujesz, hop, hop, raz.
Tak.
Widzicie, jak mam już tu napastnika, wtedy tą głowę trzeba wcisnąć między jego ręce. Zobaczcie, jak opada z sił mistrz Jarosław. Trzymaj mistrzu jeszcze póki co. Tak, tu jeszcze ma siłę, tak? Tu jeszcze mógłby zmienić uchwyt i iść w nogi na przykład. Hoppa! Noga do przodu i ładnie jeszcze za plecy. Moi drodzy, dziś mamy wielkie szumy tutaj, motory, traktory, więc chcę tą głowę wcisnąć mu między, między ręce. Zobaczcie, jaka jest utrata siły. W tym momencie, mając już tak napastnika wyskładanego, mogę śmiało uderzyć. Także moi drodzy, pamiętajcie, jeśli zostałeś złapany, to jeszcze ktoś może powiedzieć, że a, można tam próbować bić i tak dalej. Można, ale zobaczcie, ile to czasu zajmuje, zanim można zrywać, jak jesteś dobrym y, judoką, tak, mistrzu, weź złap jedną, tak, możesz zrywać to uderzenie, nie? Tylko że pamiętaj, że na ulicy też są, też są uderzenia, więc jak ktoś poczuje, że ty mu tu zrywasz, to druga ręka, łokieć pójdzie od razu na twarz, to, to nie ma, nie ma dwóch zdań. Jak ja zerwę, tak, to tu gość mi, nawet jak zerwę prawidłowo, to, to dostanę od razu, od razu w trąbę. Także pamiętajcie, przy takich chwyceniach złap, uderz raz, kopnij, głowa niżej ramion, wtedy nie ma siły i wychodzę sobie do tyłu, spójrzcie, i tu mogę uderzać. Moi drodzy, no, technika prosta dziś, taka, abyście ją mogli wykonać, mogli przećwiczyć. Napiszcie, może znacie jakieś inne techniki, które są równie skuteczne. Chętnie z mistrzem Jarosławem wypróbujemy te techniki. No i sprawdzimy, czy działają, czy nie działają, co tam z nich można wycisnąć. Także moi drodzy, dzięki. Mistrzu, chciałeś, chciałeś coś powiedzieć?
Dzięki. E, tak, e, ja myślę, że na każdym filmie zobaczymy. Będę starał się z mojej perspektywy opowiadać. E, wróćmy się na przykład e, do wcześniejszej sytuacji, gdzie na przykład odszedłem nogą. Mistrz Grzegorz powiedział, że odszedłem. Praktycznie to mistrz Grzegorz e, wypchnął, pchnął mnie, dlatego odstawiłem tą nogę, więc też uważajcie na to, w jaki sposób kontrolujecie przeciwnika, tak żeby wam po prostu nie wyszedł z waszego pola, żebyście byli w stanie go kontrolować.
Pchnął. Tak. No, dokładnie, także moi drodzy, no, sam nie chciałem nic zrobić, dlatego zobaczcie, jak zacząłem, uderzyłem, zacząłem iść, to mistrz Jarosław zaczął iść i tak byście szli sobie w nieskończoność, więc bardzo ważna uwaga ze strony mistrza Jarosława, schowałem i tu musisz tyk kopnąć, popatrz, Widzisz, i tu mam tą głowę, i tu mam tą technikę właśnie, która jest kluczowa przy każdym złapaniu, żeby ją wykonać. No, moi drodzy, także dzięki, napiszcie komentarz, pamiętajcie, dzwoneczek, lajka, no i, i zróbcie tam wszystko, co trzeba, żeby ten film mógł iść jak najdalej. Dzięki, mistrzu Jarosławie.
Dzięki.
No i moi drodzy, do zobaczenia.